W przypadku, kiedy uzębienie pacjenta jest już w stanie schyłkowym, to oznacza, że zęby nie nadają się do dalszego leczenia i muszą być usunięte, umieszczamy konkretną liczbę implantów, która odbudowuje wszystkie zęby w szczęce bądź w żuchwie. Takie rozwiązanie, czyli rozwiązanie pełnołukowe, inaczej nazywa się zęby z dnia na dzień.
Moją rolą jako protetyka jest zaprojektowanie tego uśmiechu dla pacjenta. Wyobraź sobie, że chciałabyś zbudować dom, potrzebujesz architekta. Ja jestem architektem e, tego uśmiechu. Także planuję idealnie dopasowane odbudowy na implantach do twarzy pacjenta.
I właśnie na podstawie tego planu jesteśmy w stanie przeprowadzić leczenie. W dniu zabiegu zęby, które nie nadają się już do leczenia, są usuwane, umieszczane są implanty w szczęce bądź w żuchwie, a na koniec dnia oddajemy pracę tymczasową.
Po kilku miesiącach e, most tymczasowy na implantach może być zamieniony na most docelowy.
I dzięki temu pacjent od samego początku leczenia, dzięki planowi wykonanemu przez protetyka, wie, jak będzie przebiegało leczenie i jak będzie wyglądał jego piękny, zdrowy uśmiech.